Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym z Pepco. Ym, są to przede wszystkim prezenty dla moich dzieciaków od rodzinki. Także zaraz Wam tutaj pokażę, co fajnego y, kupiłyśmy. Dzieciaki na pewno będą zadowolone. Chciałam, żeby to były takie rzeczy mm, rzeczywiście, które będą używane, w sensie, że nie będą leżały, wiecie, na półce i się kurzyły, tylko że rzeczywiście dzieci będą zadowolone. Także zaraz Wam tutaj pokażę. I byłam jeszcze też, kochani, w centrum handlowym i tam sobie kupiłam kilka rzeczy jeszcze. To może zacznę od tych rzeczy. Byłam w Rossmannie, to sobie kupiłam taki, takie serum adaptogenne rozświetlające z witaminą C, reishi i granatem, dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych składników. Ja Wam mówiłam, że lubię firmę Only Bio, czyli tej chodakowskiej. I takie serum, które będzie fajnie rozświetlało cerę, robiło takie super glow, Only Bio. Także nie pamiętam, ile za to dałam, nie będę mówiła może cen. Drugą rzeczą, jaką sobie kupiłam, to do przedłużania paznokci taki żel budujący, taki żel budujący, to metoda żelowa, nie hybrydem, no bo wiadomo, że hybrydą to się nie przedłuża. Natomiast kupiłam sobie żel taki budujący. Tutaj piszę French Pink, taki kolor pink mleczny z takiej firmy. Ja kiedyś używałam z firmy I B D, to amerykańska firma, ale to była het het czasu temu, więc teraz sobie kupuję takie tańsze firmy, bo będę chciała sobie sama przedłużyć. Niestety kosmetyczki wszystkie pozajmowane. Nie wiem, czy moja siostra mi zrobi te yy, paznokcie, czy też nie. Nie chcę. Wiecie, ona jest teraz chora, bidulka, więc nie będę jej przemęczać. I kupiłam sobie też z tej firmy Primer Base One. Taki oto. To jest taki podkład. Pędzelki to wszystko mam do, do, tych do przedłużania metodą akrylową czy metodą duo, akryl mieszany z żelem. Także pędzelki, lampy, wszystko mam. No, zobaczymy, wypróbuję. Wypróbuję. Jeszcze tylko sobie muszę do, dokupić do tego takie tipsy. Formy mam, także mogę też na formie sobie zrobić. Nie wiem, zobaczymy, czy sobie sama zrobię, czy nie, tak czy tak. To nawet jakby mi siostra zrobiła, to ja sobie będę później przedłużała w domu, wiecie, robiła kontynuację. A teraz już jadę z koksem i pokażę Wam, co kupiliśmy, kochani.
Dla Hanusi kupiliśmy, ona ma taką kuchnię drewnianą, także kupiliśmy jej takie fajne rzeczy, kubeczki, jakieś tam pierdółki takie. Ona bardzo lubi mamusi herbatkę robić, także kupiliśmy jej takie zabawki do tej kuchenki. Będzie na pewno zadowolona. Takie malowidła widziałam, także kupili. To są dla dzieci malowidła. E, taką sukienusię zobaczyłam, także powiedziałam, jak już coś chcą kupować, to coś, co będzie dziecko rzeczywiście używało. A ona lubi się stroić w tego typu rzeczy. Ona lubi chodzić na te party do szkoły, także taka sukienusia, księżniczki, będzie w niebo wzięta, jak zobaczy. E, takie spodenki dla Szarlotki. Nie, dla Hanusi też. Czekajcie, dla Szarlotki czy dla Hanusi? Na ile to jest? trzy cztery lata. Dla Hanusi. Takie spodenki z Minnie Mouse. Bardzo ładne. E, co tam jeszcze? Taką laleczkę jej kupiłam. Znaczy nie ja, tylko rodzinka. E, fajna laleczka. Tak jak powiedziałam, nie będę cen mówić. Mm, takie kokardeczki. To jest sklep Pepco. Takie kokardki, wsuweczki. E, chłopcom takie rzeczy tego typu. Także na pewno Oskarek będzie zadowolony. Jeszcze tam pewnie coś dokupimy. Także będzie tego sporo. Resoraczki. Resoraczki lubią bardzo chłopcy. Takie coś też wybrałam. Można różne takie konstrukcje robić. To jest fajna sprawa. Dla dziewczynki, dla chłopczyka, dla całej rodziny. Możemy takie różne konstrukcje robić. Ja sobie kupiłam taki plastikowy pojemniczek na pędzelki. Mam już podobny, metalowy, ale ten mi się bardzo spodobał. Lubię tego typu właśnie na pędzle, na jakieś tam kredki, na inne rzeczy, kosmetyczne jakieś. Także fajnie. To akurat było bardzo tanie, bo to dwa złote kosztowało. Także super. Co tam jeszcze? Dla Maksiunia taką bluzeczkę z długim rękawkiem, bardzo ładna. Dla Hanusi jeszcze takie gumeczki, też fajne.
Na razie tak wygląda, jakby było najwięcej rzeczy dla, dla Hani, ale jeszcze tam chłopakom dokupię coś. Taką fajną czapusię dla Hanusi. Dwie czapki kupiłam, dla Hani i dla Charlotte. A dla Charlotte jest taka czapeczka. Bawełniana, fajna, gruba bawełna. Wiecie, ja to zawsze lubię na wiosnę czy na jesień takie właśnie zakładać, bo one są cieńsze i jednak y, fajne na przywietrze. Albo opaski. Hmm. Dla Charlotki z Disneya y, takie fajne body. To jest duże body. To jest chyba na dwa trzy latka. Nie, to jest do dwóch latek. A moja Charlotte jeszcze nie ma dwóch lat, dopiero będzie miała we wrześniu. Także bardzo lubię body. Nawet dla dorosłych. Sama nieraz body nosiłam. Lubię, wiecie, jak mam plecki zakryte. Nic mi tam nie wychodzi spod spodni. Dla, dla Charlotki takie spodenki ocieplane. Spodenko geterki. Bardzo, bardzo, bardzo ładna rzecz. Tak jak Wam mówiłam, tutaj Pepco w Polsce ma dużo lepszy asortyment i dużo większy asortyment niż w Anglii. Przynajmniej w tej mojej miejscowości jest naprawdę małe Pepco. Maksiuniowi taką jeszcze bluzeczkę z długim rękawem. I tu jeszcze taką Maksiuniowi z długim rękawkiem. Też fajna, fajna baweł, bawełenka. E, tutaj taki dwupak. To jest dla Szalotki. Takie piękne, ocieplane one chyba też są. Nie, nie są ocieplane. Ale cieplutkie są mimo wszystko, tak, taka gruba bawełna. Jedne takie, a te drugie takie. Taki dwupak. O. Fajny w takich pastelowych kolorach. Jeszcze Szarlotce takie. O, przepiękne spodenki, ładny taki kolor rudo-pomarańczowy. O, też chłopakom takie różne rzeczy. Oskarek przede wszystkim uwielbia takie różne koparki, jakieś tam narzędzia, jakieś takie inne rzeczy. On tego ma mnóstwo w domu. Mm, traktorki, jakieś tam jeszcze inne konstrukcje.
Dla Maksiunia takie sterowane autko. Takie sterowane autko, bo Oskarek ostatnio miał kupiony taki czerwony, takie czerwone autko na radio, a teraz Maxowi kupiłam takie. No i co jeszcze kupiłam, kochani, to już Wam powiem. Oczywiście słodycze mówiłam, że kupię polskie, takie na wagę, ale to już przed samym wyjazdem. Ale czego u nas brakuje, nieraz tam w polskich sklepach są, ale to wiecie, ceny są bardzo wysokie. Takie śmiejżelki, bardzo moje dzieci lubią, ja też sama lubiłam takie śmiejżelki, także pokupowałam im. I jeszcze takie do tego były z witaminą C N I M dwa. Też moje dzieci uwielbiają, ja też sama lubię te z soczkiem w środku. Także słodyczy wszystkiego mają w bród. A ja dla siebie powiem Wam, że nie mam ochoty, żeby kupować sobie ciuchy, bo tych ciuchów mam sporo. Nie mam już gdzie tego kłaść i mówię, co tu kupować? No nie powiem, bo przepiękne są tutaj rzeczy. Ale mówię, czy jest sens? Najwyżej kupię sobie następnym razem. A teraz nawet nie mam miejsca już w walizce, powiem Wam szczerze. Wolę kosmetyki sobie kupić, powiem szczerze. To więc kupiłam do wazonu w Pepco. E, jak to się nazywa? Jejku, jak to się nazywa? Jest tutaj nazwa? Bo mi brakło słów. Yy, gdzie to jest? Lawenda, tak? Lawenda. Nie piszę tutaj. Także takie dwie gałązki lawendy, sztuczne kwiatki. W Anglii są, ale są drogie i naprawdę trzeba dużo tego kupić i, i drogo, dużo drożej to wychodzi, więc tutaj sobie kupiłam takie gałązki i włożę do dekoracji, do wazonika. Za to zapłaciłam, kochani, niedużo. osiem złotych jedna taka gałązka, czyli dwie wzięłam sobie za szesnaście złotych. A drugi taki bukiecik jesienny, zimowy. W sumie to cały rok może być taki bukiet. trzydzieści pięć złotych kosztował taki bukiecik. Przepiękny. Bardzo mi się ten bukiet spodobał. Za trzydzieści pięć złotych. Ładne kolorki. Także będę miała do wazonika. Lubię niektóre sztuczne kwiatki w Anglii, ale te takie naprawdę ładne, no to są bardzo drogie, bardzo. A tutaj widzicie taką gałązkę za <laughs> trzydzieści pięć złotych kupiłam. Wydaje mi się, że to dobra cena. Naprawdę wygląda jak żywe i te kolory. Te kolory oczywiście w kamerze wyglądają troszeczkę inaczej, na żywo zupełnie inaczej wyglądają. Są naprawdę piękne kolory. I to by było wszystko.
No, wszystko to jest. Dobra, zaraz to popakuję. A za chwilę jadę jeszcze z siostrą na zakupy. Jedziemy do centrum handlowego i może jeszcze wpadniemy do jednego sklepu. Mm, także może do Sinsaya też dzisiaj pójdę. Zobaczę, co tam jest ciekawego. I tyle. Także jeżeli Wam się filmik spodobał, zostawcie lajka, zostawcie komentarz, subskrybujcie mój kanał. I tyle. I tyle, kochani. I widzimy się już niedługo. Także trzymajcie się. Życzę Wam dużo, dużo zdróweczka. I do następnego. Pa, pa.